Dzisiaj gadżety i nietypowo dzisiaj będzie Wireless Visual Earpieces. Urządzenie do dłubania sobie w uszach. Taka kamerka do dłubania sobie w uszach. Może widzieliście na jakichś shortach, TikTokach coś w tym rodzaju. Ale dzisiaj, jak już pewnie po tytule sprawdziliście, czy tam przeczytaliście, spróbujemy sobie zrobić z tego mikroskop. Czy się uda? Nie wiem. Po to to kupiłem. Nie kupiłem tego, żeby dłubać w uszach. Chociaż może sobie podłubię później, jak nie wyjdzie. Cena koło 30 zł. Wyświetli Wam się tutaj. Mniej więcej tyle. Zaraz sobie to rozpakujemy. Pamiętajcie, że możecie być sponsorem odcinka i postawić kawę. Dziękuję wszystkim za subskrypcję. No i co? Witajcie ponownie na kanale Elektronika i Gadżety. Czy będzie z tego mikroskop, czy jednak będzie tylko dłubanie w uszach? I przypominam jeszcze o waszych projektach. Myślcie coś, no zróbmy coś ciekawego. Zaczynamy. Dobra, otwórzmy sobie to. Zobaczymy, co nam tutaj dają. Czy coś tu jest? Mamy tu jakieś w ogóle różne modele, ale oczywiście nie ma nic tutaj zaznaczone. Kolor chyba mamy tylko, że jest czarny. Faktycznie jest czarny. No, coś tu jest, jakaś instrukcja. Okej, ale widać, że tu chyba są różne modele. Z tego wynika. No dobra, pudełko, jakaś instrukcja jest? No jest jakaś instrukcja. Po chińsku, o, jest QR kod nawet do aplikacji. Dobra. No i tutaj jak to operować? No dobra. Może być. Działa na 2,4 GHz. Z tego co wiem, tworzy to sieć bezprzewodową Wi-Fi otwartą, do której się należy połączyć i użyć po prostu smartfona albo tabletu. Tutaj są takie dodatkowe jeszcze nakładki takie do dłubania w uszach. Tutaj mamy to. To jest cienkie, to jest jakieś no 4, mniej niż 5 chyba milimetrów. Myślę, że ta kamerka ma ostrość. Ciekawe. No i taka łyżeczka, to jest sztywny plastik. No i całość, jeden przycisk, włącz, wyłącz, USB-C i tyle. No tutaj coś się otwiera, ale chyba tego otwierać nie będziemy. To jest bardzo podobne do tych takich kamerek endoskopowych, co są też dostępne w niskich cenach. One nawet chyba są tańsze niż to. Można chyba za dwie dychy wyrwać, jak nie niżej. Kabelek USB-C, USB-A, to nas też nie interesuje. My sobie weźmiemy coś takiego, bo ja sobie to wyobrażam tak, że może idzie to Zrobić sobie o w ten sposób. Złapać to tu i mieć jako kamerę. Oczywiście połączymy się z tym. Zresztą odpalmy to sobie już. Świeci. To można wykręcić, zaraz sobie to wykręcimy. Weźmiemy sobie telefon, tylko gdzieś sobie tutaj ułożę ten telefon, żeby można było... Ja już sobie odpalę tą aplikację, ja mam ją zainstalowaną. I ta aplikacja, ona wygląda w ten sposób. I ta aplikacja po prostu musi być połączona teraz do sieci Wi-Fi. Tutaj nam miga na niebiesko, więc sobie weźmę sieć Wi-Fi, ona się tak nazywa HND, coś tam, coś tam, jakieś numery. Połączmy się z nią i od razu mamy już obraz. I ten obraz, ja Wam to od razu nagram, bo tutaj jest możliwość nagrywania. Niech się nagrywa tutaj. Oczywiście telefon nam tu wywala, że nie ma sieci tutaj. Popatrzcie, jak to wygląda. Można powiększyć ten obraz na cały ekran. Na co by tu skierować? Słuchajcie, mam te wysokości, ja wam teraz nie łapię. Postawię to na wysokości tego i łapię tak. No, ja wam postaram się wkleić ten obraz oczywiście. Ale my sobie wykręcimy, to się wykręca, nie wyszarpuje, nie wciska. Wykręcimy sobie to, zrobimy sobie takiego testa. Złapiemy sobie to tu. Gdzieś tak, o, fajnie się trzyma. I weźmiemy sobie płyteczkę, to jest coś, co uszkodziłem. Ostrość, ostrość, ostrość. Coś, co uszkodziłem, muszę tu manualnie tą ostrość zrobić. Ostatnio jak robiłem, modyfikowałem. To jest taki mikrofonik. Popatrzcie, jak to wygląda. Czekajcie, czy wam się nie odbija światło? Trochę wam się odbija. Robimy tak. Zresztą i tak to wkleję to. Ale to taki szybki podgląd, żeby był. Kwestia tego, jak to trzymanie zrobić, ale to jest na tyle lekkie, że myślę, że to mogłoby być ok. Obraz nie jest super jakiś. Teraz mamy jakieś 1,5 centymetra. Te elementy są bardzo, bardzo małe. Słuchajcie, one są naprawdę malusieńkie. Tutaj. Nie kojarzę konkretnie wielkości obudowy, ale ok.
Przyłożymy się tutaj lutownicą. Ja sobie to obrócę tak w ogóle. W ogóle zróbmy tak, ustawmy sobie, bo to możemy sobie teraz obracać. O. Dzięki temu mamy mniej więcej ustawione. Tylko to mi się nie chce trzymać tak na wprost. Może teraz. Mamy tak ustawione, słuchajcie, mój paznokieć. No powiększa to, no co tu dużo gadać. Powiększa. No przydałby się tablet tutaj, nie? Tablet i zrobiłby to robotę. Nie wiem, jak długo działa na baterii, ale zróbmy sobie tak. Obróćmy sobie tą płytkę. Tu mamy takiego standardowego switchika. No i zobaczcie sobie odległość do grota. Jeszcze sobie to odzoomujemy. No a jak odzoomujemy, no to tutaj już jest gorzej, nie? Z tym powiększeniem, ale przy zoomowaniu, no, myślę, że byłoby ok. Popatrzcie tak, bardziej zbliżyć. To jest jednak za wysoko chyba. Troszeczkę można by to dać niżej, ale tak, żeby cały czas dalej jeszcze nam to łapało. No, to jest to. To jest to. Popatrzcie, wielkość grota, oczywiście Wam pokażę. To jest ten standardowy, którym lutuję wszystko. To nie jest najcieńszy grot, ale też nie jest grubas. Wróćmy sobie do tych mniejszych elementów. Tu mamy jakiś kwarc. Nie ma tutaj chyba regulacji tego światła. Jak widać, musimy sobie ewentualnie trochę przechylić, żeby nam tutaj nie odbijało się. Ale popatrzcie sobie nóżki, wielkość tych nóżek i grot. No moim zdaniem robi to robotę. Jedną rzecz sobie jeszcze sprawdzimy. Odpalę lutownicę. Zostawimy to na takiej wysokości, jak jest. Ja tu nic nie będę lutować, ale zrobię sobie inną rzecz. Zobaczymy, jak ta kamera tutaj zareaguje na dym z tej lutownicy. Czy to się nie zamgli całe zaraz. Weźmy sobie jednego tego tutaj podlutujmy. Oczywiście ja sobie to muszę trzymać paluchem, ale fajnie to było. No większa płytka byłaby dużo lepiej. Zobaczmy sobie tutaj teraz. Już nam się topi. Podlutujmy go trochę. Z opóźnieniem, słuchajcie, no jest trochę opóźnienie. To nie jest tak, że jest Jest niewielkie, ale jest wyczuwalne to opóźnienie przez to Wi-Fi. Tutaj nieistotne, czy to się lutuje, czy nie, ale się zalutowało. No, powiem wam, idzie tym zrobić co nieco. Ale trzeba się przyzwyczaić do opóźnienia. Niestety. Teraz sobie tutaj tylko podymimy pod tym troszeczkę. Omija. Omija, powiem wam. Muszę tak robić, bo... Ok. Zadymiłem tam konkretnie. I dalej jest. Bez problemu. No dobra, lutownicę sobie już wyłączę. Jest nieźle. Jest naprawdę dobrze. Jedną rzecz jeszcze też sprawdzimy sobie, czy tutaj mam taki miękki dość kabelek i zgasło. Ok. Czyli co, nie możemy ładować. Spróbujmy włączyć ją jeszcze raz. Już Wam pokażę, co się stało teraz. Włączyło się na czerwono. Wywaliło nam tutaj z aplikacji i tak jakby ładuje się i szuka. Dobra, wejdźmy jeszcze raz tą sieć. Połączmy sobie. Czy to zadziała? No dobra, jest. Tu był jakiś problem z tym łączeniem tym sieci, ale to kwestia telefonu, nie tego. Natomiast zobaczmy jeszcze raz, co się stanie po wpięciu. Zgasło. Dobra. Apkę znowu wywaliło. Jest. I ładuje się, bo kolor jest teraz fioletowy. Czyli mamy czerwony z niebieskim, czyli połączone, czyli możemy pracować. Ok, kwestia aplikacji telefonu, kwestia tego połączenia i to działa. Tutaj się coś rusza mocno. Robimy sobie to jeszcze raz. Jeszcze wam nagram, jak to wygląda. Nie wiem, co bym miał tu wziąć tam takiego do porównania. O, mam ten. Mam to Radio. Tutaj mamy na przykład. Tutaj mamy takie duże obudowy. Zworki, bezpieczniki 0. Tutaj możemy to podnieść trochę do góry.
O, szybkie przesuwanie, no będzie smużenie. Nie ma takiej opcji. Ale ładnie możemy sobie zobaczyć tutaj, czy scalaczek ma wszystkie nogi zalutowane, ale musimy się zatrzymywać. No i jest, jak zobaczycie, taki półsekundowe, nawet bym powiedział, tutaj opóźnienie, nie? Ale kwestia przyzwyczajenia. Możemy sobie zmieniać, obracać. No fajnie. No i możemy sobie wziąć jeszcze, zrobić screenshota. Nawet w trakcie nagrywania. Bo, no dobra. No dobra. Wielkość cyny. Spoko. To wam dokleję i czekam na wasze komentarze odnośnie tego. Czy oko pokażę? Moje oko? Możecie skanować siatkówkę teraz. Ciekawe. Ciekawe, ale zobaczmy sobie jeszcze piksele tutaj na telefonie. Chociaż nie będzie widać chyba tutaj. Nie chcę screenshota. Nagrywania ekranu. Te cyferki. Czy widać piksele? Średnio będzie widać, bo jest bardzo wysoka rozdzielczość, ale tu mamy troszkę niższą rozdzielczość. Sprawdźmy sobie na tym, którym wam nagrywam. Trzęsie mi się łapa. O, tu już jest większa pikseloza. Dobra, tyle, bo powiecie, że za długo. Co myślicie jako mikroskop? Ja myślę, że być może wykorzystam go dla was tutaj, bo w zasadzie w tym celu kupiłem, bo jakby no nie stać mnie na ten za... Jest taki mikroskop za 120 zł bodajże. I po prostu mógłbym go kupić, ale kurde, no drogo to jest dla mnie tylko po to, żeby coś pokazać więcej, bo tak de facto do lutowania nie potrzebuję za bardzo tego. Natomiast taki mały za 30 zł, ja wam tu jeszcze wkleję cenę, ale no myślę, że to jest spoko cena, no. Spoko cena. No jest to, czy można kupić taniej te endoskopy takie? No myślę, że można i one też występują, one kiedyś występowały tylko w jednej grubości. Teraz widziałem, że są już takie troszkę cieńsze i może to też zadziała.
Tylko tutaj jakby mamy to, wiecie, osobno. Gdzieś tam zajrzeć, coś zobaczyć, nie? W jakąś obudowę wetknąć, no też, no nie wiem. Dajcie znać, co myślicie o tym. Dla mnie spoko gadżet w tej cenie. O ile to było 30 zł, nie pamiętam, ale chyba było 30. No jak było 30, to jest dobrze, nie? Tyle na dziś, na weekend. Chyba przejdziemy już spokojnie na ten tryb weekendowy. Mam nadzieję, że tak będzie. Miłego dnia, czy tam wieczoru, jak oglądacie i co. I chyba tyle i zobaczymy się pewnie za tydzień. Fajny gadżet, linki w opisie, linki do sponsoringu kanału też macie. No i co? Czekam na wasze maile, pytania, odpowiedzi. Tyle. Do usłyszenia.